Możliwe, że nie słyszeliście o rytuale Trzech Króli, dlatego przed przejściem do mojej historii pokrótce go opiszę. Ten rytuał to kolejna zabawa spragnionych adrenaliny, która stała się popularna jakoś w dwa tysiące trzynastym roku, po tym jak ktoś zapostował jej zasady na Reddicie i dodał do nich kilka niepokojących ostrzeżeń, żeby oczywiście tym bardziej zachęcić do próbowania tego rytuału. Autor nazwał to relatywnie prostym sposobem, żeby skontaktować się z drugą stroną, a większość łyknęła to jak kolejny mit o krwawej Mary czy zabawę z człowiekiem północy. Autor w tym poście przestrzegał przed tym, w jakim stanie wykonujemy rytuał, aby nie być pijanym czy nie robić tego w okresie depresyjnym, ale przede wszystkim, żeby pamiętać, że większość tego, co on opisuje, to nie wymagania rytuału, a zabezpieczenia przed tym, gdyby coś poszło nie tak. Celem rytuału jest poznanie odpowiedzi na pytania, jakiekolwiek, które zadamy jednemu z trzech króli. Podczas wykonywania rytuału i my jesteśmy królem dla pozostałych gości. Towarzyszyć nam będą królowa i błazen. Jedno, które będzie nas oszukiwać i prowokować, oraz drugie, które odpowie na nasze pytanie. Brzmiało to na tyle niepokojąco, a zarazem nieinwazyjnie, że wielu próbowało i opisało swoje doświadczenia pod postem autora. Teraz przejdę do samego przebiegu rytuału. Lista potrzebnych przedmiotów. Bardzo duży, pusty i cichy pokój, najlepiej bez okien. Jeśli ma okna, należy je zakryć, żeby było całkowicie ciemno. Piwnica to dobry wybór, jeśli jest wystarczająco duża. Paczka świec. Jeśli wszystko pójdzie dobrze, będziesz potrzebował tylko jednej i zapalniczka. Wiadro wody i kubek. Wiatrak elektryczny. Dwa duże lustra. Nie zostaną one uszkodzone, a jeśli zostaną, to będzie najmniejszy z twoich problemów. Trzy krzesła, budzik, działający telefon, nie zapomnij go naładować, przyjaciel, który zgodzi ci się pomóc w tym wszystkim, mała zabawka albo jakiś ważny dla ciebie przedmiot z dzieciństwa. Przygotowanie rytuału. Zacznij około jedenastej w nocy. Postaw jedno krzesło na środku pokoju skierowane na północ, to bardzo ważne, a pozostałe dwa z prawej i lewej strony odwrócone w stronę krzesła. Dystans między twoim tronem a tymi od królowej i błazna powinien być mniej więcej taki jak odległość wyciągniętej ręki. Połóż lustra na krzesłach królowej i błazna z twojej prawej i lewej strony, skierowane w twoją stronę i swoją nawzajem. Spróbuj zrobić tak, żeby były pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Inaczej możesz mieć więcej lub mniej niż trzech króli.
Gdy usiądziesz na tronie, powinieneś być w stanie zobaczyć swoje własne odbicie w obu lustrach bez potrzeby odwracania głowy. Jeżeli widzisz swoje odbicie kątem oka, to dobrze ustawiłeś. Następnie połóż wiadro wody i kubek przed sobą, niezbyt daleko, tak żebyś nie był w stanie go sięgnąć. Za sobą postaw wiatrak i go włącz. Nie na najwyższe obroty, średnie lub niskie wystarczą. Zostaw go włączonego. Wyłącz światło, opuść pokój i idź do swojej sypialni. Połóż świecę obok łóżka, obok zapalniczki, budzika i telefonu, najlepiej ładuj go ładowarką. Ustaw budzik na trzecią trzydzieści rano, zgaś światło i idź spać, trzymając obiekt z twojego dzieciństwa. Przebieg rytuału. Wstań o trzeciej trzydzieści, gdy tylko obudzi cię budzik. Wyłącz go i nie włączaj światła. Masz równe trzy minuty, żeby zapalić świecę, wziąć telefon i wejść do przygotowanego pokoju, żeby usiąść na tronie. Musisz siedzieć na nim równo o trzeciej trzydzieści trzy. Nie zapomnij przedmiotu z dzieciństwa. Upewnij się, że wszystko poszło dobrze. Jeśli twój telefon z jakiegoś powodu się nie naładował, nie kontynuuj rytuału. Jeśli alarm nie zadzwonił równo o trzeciej trzydzieści, nie kontynuuj. Jeśli okaże się, że drzwi do ciemnego pokoju są zamknięte, pamiętaj, że zostawiłeś je otwarte, nie kontynuuj. Jeśli zastałeś wyłączony wiatrak, a zostawiłeś go włączonego, nie kontynuuj. Uwaga! Jeśli musiałeś przerwać z jakiegoś powodu, opuść dom z twoim przyjacielem. Idź do hotelu czy gdziekolwiek. Nie musisz biec. Masz czas, żeby wziąć kurtkę czy klucze, ale opuść mieszkanie. Po szóstej rano wszystko powinno być bezpieczne. Jeśli wszystko poszło wedle planu, możesz usiąść na tronie. Nie patrz w żadne z luster z żadnej z twoich stron. Nie pozwól, żeby świeca zgasła. Za tobą jest wiatrak. Musisz chronić świecę swoim ciałem, które znajduje się pomiędzy. To ma cel, zaufaj. Patrz prosto przed siebie w ciemność. Nie na świecę, nie na lustra, tylko prosto przed siebie. Możliwe, że zauważyłeś, że nie powiedziałem, gdzie siedzi królowa, a gdzie błazen. Dlatego, że twoim zadaniem jest odgadnięcie, który jest który. Z ich perspektywy ty jesteś królową lub błaznem. Stąd nazwa Trzej Królowie.
Co się stanie? Autor nie sprecyzował. Powiedział jedynie, że jeśli masz pytanie, to dostaniesz odpowiedź. Musisz wytrzymać do czwartej trzydzieści cztery. Nie pozwolić, żeby świeca zgasła, nie patrzeć w lustra. Starać się nie ruszać, nawet jeśli będziesz się bał. Nie dlatego, że to może przerwać rytuał, ale dlatego, że takie zachowanie nie wypada w takim towarzystwie. Kluczowe jest, żeby świeca się nie zgasiła. To zadanie wiatraka. Gdyby twoje ciało nagle zostało przesunięte, świeca się zgasi. To plan pomocniczy numer jeden. Plan numer dwa to twój przyjaciel. O czwartej trzydzieści cztery ma wejść do pokoju i zawołać cię po imieniu. Jeśli to nie zadziała, ma zadzwonić do ciebie. Jeśli to też nie zadziała, jest jeszcze kubek i wiadro. Nie może cię dotknąć, ale może spróbować cię ocucić tymi przedmiotami. Plan numer trzy to twój przedmiot z dzieciństwa. Wskaże ci drogę, gdyby coś nie wyszło. Jeśli zrobisz wszystko jak opisano, rytuał powinien zadziałać, a ty będziesz dobrze przygotowany. Jeśli nie weźmiesz tego na poważnie, to nie zadziała. Najgorzej, jeśli nie weźmiesz tego na poważnie, ale i tak ci się uda i nie będziesz gotowy na konsekwencje. Jeśli się boisz, przypomnij sobie tytuł rytuału. Zanim przejdę do moich własnych doświadczeń, trochę o sobie opowiem. Jestem ateistą, odkąd skończyłem trzynaście lat. Nie chodzę do kościoła, nie wierzę w żadne nadprzyrodzone zjawiska, traktuję je tylko jako niezłą zabawę. Nie nazwałbym się tchórzem czy kimś, komu łatwo wkręcić jakieś historie o duchach, raczej podchodzę do życia racjonalnie. Jestem stałym bywalcem No Sleepu na Reddicie, a tam często pojawiają się różne nowe creepypasty czy wymyślone rytuały. Znalazłem rytuał Trzech Króli i uznałem, że brzmi naprawdę tajemniczo i strasznie, a pozorne odpowiedzi na jakieś mroczne pytania to o wiele lepsza perspektywa niż wydłubane oczy przez krwawą Mary, gdy próbujesz przywołać ją w lustrze. Moja dziewczyna trenuje balet i ma w swoim domu pokój do tańca, gdzie jedna ściana, południowa, jest lustrzana, a północna pusta. Też jest ogromną fanką creepypast i horrorów, więc zgodziła się pomóc mi w moim eksperymencie. Wieczorem ułożyliśmy wszystko w pokoju wedle instrukcji i zakryliśmy kocami okna. Potem obejrzeliśmy film na rozluźnienie i poszliśmy do sypialni na dole. Moja dziewczyna nie chciała spać na górze. Uważała, że jest za blisko sali, gdzie miałem przeprowadzić rytuał.
Obudził mnie budzik o trzeciej trzydzieści. Ustawiłem sobie Benny Hill Team jako dzwonek, żeby nie potęgować strachu, tylko wejść do pokoju rozluźnionym. Dziewczyna mnie odprowadziła i zatrzymała się przed pokojem, a ja zająłem swój tron, ze świecą oczywiście. Pokój jest dłuższy niż szerszy, więc przez to, że moje krzesło było na końcu, nie mogłem zobaczyć drzwi w ciemności. Przez pierwsze minuty nic się nie działo, a ja uważałem, że poddanie się nastrojowi niepokoju sprawi tylko, że wmówię sobie, że coś widziałem. Kilka razy coś niby mignęło w lustrze, ale w większości był to wynik mojego strachu. Po jakimś czasie w pustym, ciemnym pokoju, gdzie podobno ma się coś wydarzyć, każdy byłby sobie w stanie coś wyobrazić. Ale po tym spokojnym początku zacząłem słyszeć coś wyraźnego, co jakby odciskało się od wszystkich innych przypadkowych dźwięków, które wydawało mi się, że słyszałem. Dochodziło od strony drzwi i brzmiało jak nucenie w jakimś języku, którego nie znałem. Pierwsze, co pomyślałem, to to, że to moja dziewczyna. Ale w przeciwieństwie do reszty, ten dźwięk trwał i trwał. Potem z krzesła z prawej zacząłem słyszeć jakby dźwięk pisania. Jakby ktoś używał pióra i coś zapisywał na kartce papieru. Już byłem w nastroju rytuału, gotowy pobawić się, że to dołączył do mnie jakiś król i zapytać, co zapisuje, ale bałem się przerwać ciszę. Miałem wrażenie, że pisanie przyspiesza, aż w końcu usłyszałem głos z lewej. Przyznam bez bicia, o mało się nie posikałem. Chciałem wstać i wybiec z pokoju, ale z drugiej strony bałem się też tych wszystkich przepowiedni nie opuszczaj pokoju przed czwartą trzydzieści cztery i tak dalej. Głos wypowiedział moje imię. Brzmiało ono, jakby było takim krzykiem dochodzącym z daleka. Potem zaczął wypowiadać urywane zdania, których w większości już nie pamiętam. Czułem się, jakbym był w tym stanie między snem a jawą, gdy już zasypiasz, ale jesteś świadom wszystkiego wokół. Potem wszystko zrobiło się dziwne. Głos z prawej zaczął mówić po kolei hasłami złe rzeczy, które kiedyś zrobiłem. Dużo to analizowałem i wszystko, co powiedział, było jakby analogiczne do mojego życia. Oszukać mamę. Jakiś czas wcześniej rzuciłem studia i udawałem przed nią, że wszystko w porządku i tym podobne. Trochę jakbym stworzył i zapisał swoją listę grzechów.
Potem głos z lewej znowu się włączył i zaczął mi radzić. Nie były to jakieś pełne, wyraźne zdania. Zrób to czy to. Mógłbym się kłócić sam ze sobą, czy to moja wyobraźnia, ale wszystko było dość spójne. Napisz do niej, ciocia. Gdy już jakieś dwa tygodnie wtedy zwlekałem z odpisaniem na maila od siostry mojej mamy. Potem porady przeszły w niezrozumiałe dla mnie urywki rozmów. Pamiętam, że ktoś zapytał, czy czerwona nić może udusić ducha? To było coś, czego do teraz nie mogę zinterpretować. Na to męski głos odpowiedział: nie, nie, nie. Słyszałem też jakby dźwięki tłumu dzieci od strony drzwi. Tym razem nie śpiewały piosenki, tylko wydawały się o coś kłócić. Gdy to piszę, brzmi to chaotycznie, ale wszystko następowało po sobie i wtedy takie się nie wydawało. Ostatecznie usłyszałem głos mojej dziewczyny. Wołała mnie pytając, czy już kończę. Odchrząknąłem, żeby włączyła światło i zgasiłem świecę, gdy już było jasno. Spytała mnie, jak było, ale wtedy odpowiedziałem, że opowiem jej rano. Gdy wstałem, byłem trochę rozdygotany, więc zamiast iść spać, obejrzeliśmy jeszcze jakąś głupią komedię. Rano poczytaliśmy doświadczenia innych z tym rytuałem i chociaż z czasem coraz mniej wierzę, że cokolwiek z tego, co opisałem, się wydarzyło, to po południu tego dnia odpisałem ciotce i zadzwoniłem do mamy. W razie czego. Moja dziewczyna jakiś tydzień po moim eksperymencie powiedziała, że w czasie rytuału zeszła na dół, bo miała wrażenie, że słyszy pukanie do drzwi na dole, ale nikogo tam nie było. Mówiła też, że o jakiejś czwartej kot przechodził korytarzem i chciał zajrzeć do pokoju, gdzie byłem, ale spanikował i pobiegł na drugą stronę. Sama czuła niepokój, ale nie słyszała żadnych głosów dochodzących z pomieszczenia. Możliwe, że oboje daliśmy się ponieść wyobraźni. Dziękuję za obejrzenie mojego materiału. Jeżeli on się spodobał, zostaw łapkę oraz subskrypcję, jeśli na to zasługuje. Jeżeli chcesz zaproponować mi pastę, którą powinienem przeczytać, możesz to zrobić na dwa sposoby. Wysłać swoją propozycję lub gotową pastę na moim serwerze Discord, wystarczy, że po wejściu na niego weźmiesz sobie rangę creepypasty, lub możesz wysłać mi ją na maila podanego w opisie i w informacjach o kanale. Dziękuję, że poświęciłeś mi swój czas i do zobaczenia w kolejnych materiałach.